Dzień dobry, pani Krysiu.
Dzień dobry.
Proszę wodę.
Gazowaną czy nie gazowaną?
Niech będzie z gazem.
Z gazem.
Tak.
Proszę bardzo. I tylko wodą możemy handlować, bo nic prawie nie ma.
Września w sklepiku szkolnym mogliśmy zobaczyć tylko i wyłącznie zdrową żywność. Jest to związane z nową ustawą. Dlatego też zapytaliśmy uczniów naszej szkoły, co o tym myślą. Co sądzicie o rozporządzeniu dotyczącym zdrowej żywności w sklepikach szkolnych?
Ma to pewnego rodzaju dobre zastosowanie, ale ma też to swoje minusy.
O, uważam tak samo jak koleżanka.
A jakie jest wasze zdanie na temat zawieszenia sprzedaży kawy i herbaty?
Uważam, że jest to troszkę nieładnie mówiąc głupota. Jesteśmy ludźmi prawie pełnoletnimi, niektórzy z nas już są pełnoletni i taka kawa czy coś, potrzebujemy kofeiny, bo nie zawsze czujemy się na siłach, a herbata to już w ogóle myślę, że jest podstawa każdego z nas codziennie.
Co myślisz o rozporządzeniu dotyczącym zdrowej żywności w sklepikach szkolnych?
Myślę, że to jest dobry pomysł, ale wielu uczniom brakuje takich rzeczy jak chipsy czy inne takie niezdrowe rzeczy.
Na przykład batoniki?
No na przykład.
A jak myślisz, dlaczego akurat batoniki?
No, dużo osób ma pewnie też ochotę na coś słodkiego, ale też dostarczają energii.
Jesteś z pierwszej klasy, ale mówił ci ktoś, że u nas są automaty, że można kawę pić?
Tak, słyszałam, paru uczniów z mojej klasy też kupuje.
A jak zdziwiło cię to, że akurat teraz automaty zostały nieczynne, że jest zakaz sprzedawania kofeiny?
No, po części tak, ale w sumie nie zwracałam na to uwagi, bo ja nie piję kawy.
A czy czujesz się w jakiśkolwiek sposób ograniczona przez tą ustawę?
Nie, raczej nie.
Co sądzicie o rozporządzeniu dotyczącym zdrowej żywności w sklepiku szkolnym?
Uważam, że to nie jest najlepszy pomysł, ponieważ no i tak jak ktoś będzie chciał jeść słodkie rzeczy, wyjdzie za teren szkoły i kupi. Dobra, to chyba nie jest dobre, gdyż ponieważ iż nie możemy wychodzić, ale jednak <laughs> jeśli ktoś wpadnie na ten pomysł i wyjdzie, no to zyskają dochody na tym na przykład żabki miejskie, a nie tacy po prostu sprzedawcy jak nasza kochana pani Krysia.
Ja uważam również, że to nie jest dobry pomysł, bo tak jak powiedziała Ania, kto chce, ten je słodycze. Aczkolwiek dobrze, że są zdrowe rzeczy, ale powinny być według mnie te i te, bo kto zdrowo się odżywia, ten po prostu przynosi sobie z domu rzeczy, a nie kupuje je w sklepiku.
Zakaz sprzedaży kawy, kofeiny dla osób prawie pełnoletnich w liceum.
A to nawet nie wiedziałam, ale to też jest zdecydowana przesada.
Ale tak, tak.
No kawa no bez przesady.
Zwłaszcza, że w sumie liceum to jest miejsce, gdzie już są no, w połowie dorośli ludzie, tak? Którzy sami podejmują decyzje.
Mogą prowadzić samochody, nie wiadomo co robić, ale nie wolno im, nie wiem, spożywać słodyczy i pić kawy, no bez przesady.
Dokładnie.
Co myślicie o rozporządzeniu dotyczącym zdrowej żywności?
Myślę, że młodzi ludzie są w ten sposób trochę ograniczeni.
No tak, i mi się wydaje, że jest więc u nas na przykład w klasie jest dużo paczek po McDonaldzie, więc według mnie to jest bez sensu.
Myślę, że to tylko w podstawówce i w przedszkolu, gdzie dzieci jeszcze nie mają takiej, nie wiedzą, co jest dobre.
Ludzie się buntują. My powinniśmy dokonywać sami wyborów, a nikt nie ma prawa nam narzucać czegoś.
Czyli czujecie się ograniczeni?
Tak.
Tak.
Byście chętnie widziały w sklepiku szkolnym. I chętnie byście kupowały oczywiście.
Więcej owoców.
O, banany.
No, banany.
Jakieś jogurty pitne.
Winogrona.
No, ciasteczka Belvita.
Zwracacie uwagę przy zakupie? Na cenę czy na jakość produktu?
Jakość.
Zapewne jakość.
Jakość.
A bardziej jakość.
No jakość.
Nie wiem, jak coś chcę, to biorę.
Bo bardziej kupuję to, co mi smakuje po prostu, czyli
W sumie bardziej na jakość.
No.
Jakość.
Ciastka zbożowe czy batonik?
Zależy jaki baton. Ale owsianka.
Zależy, w jakim jestem stanie, że tak powiem, zgłodzenia. O.
Owsianka, no pewnie.
Zdecydowanie.
Owsianka.
Batonik. Ja lubię akurat owsianki, także.
Ciężko powiedzieć i to, i to lubię.
Kawa czy herbata?
Herbata.
Zależy od potrzeby.
No. Kawa czy herbata? Herbata. A w ponure dni co wam by chętnie się piło? Kawę czy herbatę?
Gorącą czekoladę.
Myślę, że kawę.
Herbata.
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 Kawę.
Zależy.
Zieloną,
Herbata, ale jeżeli jest taki stan, że zmęczenie, no to kawa.
Nie, ja wolę kawę.
Drożdżówka czy bułka pełnoziarnista?
Bułka pełnoziarnista.
Pełnoziarnista oczywiście bułka.
Bułka pełnoziarnista.
Ziarnista bułka.
Bułkę.
Bułka ze sałatą, z szynką.
Bułka z szynką.
Co byście woleli? Sok za 5 zł, ale zdrowy, czy sok typu Tymbark za 2,50?
No, wypiłabym Tymbarka.
Tymbarka.
Za 5 zł.
Za 5 dokładnie.
Chyba zdrowy Zdrowy sok.
Sok.
Zdrowy sok. Tymbark.
No dobra, to ja bym wybrała Tymbarka.
I ta ustawa nie powinna ich pozbawiać czegoś, co daje im power. Na przykład, Na przykład, może nie wszystkie, powinny być te wszystkie normy, które oni określili, powinny być troszkę wyższe, bo w normach, które ustawa określiła, nie ma żadnych batoników.
No właśnie, batoniki. Możliwość na przykład przywrócenia kawy? Mimo, że jest ustawa?
Nie wolno kofeiny i są straszne kary, jeżeli na terenie szkoły, w sklepiku na przykład przyjdzie kontrola sanepidu, to grożą karą od 500 zł do 5000. Myślę, że żaden właściciel sklepiku tego finansowo nie wytrzyma, ale również grożą dyrekcji kary za to, że no, nie trzyma nadzoru nad tym, co się sprzedaje w sklepiku.
A maszyny zostaną usunięte?
Maszyny nie zostaną usunięte, dlatego że firmy, które prowadzą dystrybucję tych maszyn, już jakby aktualizują wymogi i będzie wprowadzana kawa zbożowa, herbata bez cukru i kakao bez cukru.
Już 1 października przed naszym sklepikiem mogliśmy zobaczyć nowe pudełko. Pudełko jest po to, żebyście mogli wrzucać nowe pomysły, co byście chcieli, żeby znalazło się w sklepiku szkolnym. Jednak nie zapominajcie, że zgodnie z ustawą w produkcie może znaleźć się 10 gram cukru lub 10 gram tłuszczu.